W dzisiejszym podcaście będziemy kontynuować serię gospodarczą, z którą zapoznaje nas pan Maxim Blant. Wybrałam akurat jego, ponieważ z jednej strony pisze dla Radia Swoboda bardzo rzetelne i uczciwe artykuły, a z drugiej strony nie owija w bawełnę i dzieli się swoimi przemyśleniami prostym i przyjaznym dla odbiorcy językiem. Jeśli prześledzić poprzednie podcasty z jego przemyśleniami, tworzy się całkiem spójny obraz od ogółu do szczegółu. Słuchaliśmy o zbliżających się problemach, zbliżającym się kryzysie i trudnościach, a dzisiaj, kiedy zapowiadane problemy już przyszły, posłuchamy, jak Rosja próbuje sobie z nimi radzić. Pierwszy materiał, który chciałabym przedstawić, traktuje o problemach finansowych związanych z sankcjami na ropę i gaz. Materiał pochodzi z 7 lutego 2023. Tytuł: Czy są pieniądze na wojnę? Jak Rosja walczy z sankcjami na ropę i gaz? Ministerstwo Finansów Rosji, zaczynając od 6 lutego, trzykrotnie zwiększało sprzedaż chińskich juanów z Rosyjskiego Narodowego Funduszu Majątkowego celem pokrycia niewystarczających zarobków ze sprzedaży ropy i gazu. W kwestii sporów co do efektywności czy nieefektywności sankcji międzynarodowych dotyczących rosyjskiego sektora energetycznego można w końcu śmiało postawić kropkę. W styczniu rosyjskie Ministerstwo Finansów sprzedawało waluty zagraniczne na kwotę 3,2 miliarda rubli dziennie, albo na nasze 40 milionów euro dziennie, żeby zamknąć dziurę budżetową wynoszącą 54,5 miliardów rubli, czyli 680 milionów euro. Ale w lutym ta luka rozrosła się do 160 miliardów z niewielkim haczykiem – 2 miliardy euro. I na dzień dzisiejszy Bank Rosji, wedle dyrektywy Ministerstwa Finansów, codziennie sprzedaje juanów na kwotę 8,9 miliarda rubli, 111 milionów euro dziennie. Jeśli spojrzymy na grafik cen ropy Brent, który teraz widnieje na ekranie, nie trudno jest zauważyć, że w styczniu 2023 handlowano nią praktycznie na tym samym poziomie co rok temu. Jednocześnie dochody rosyjskiego budżetu ze sprzedaży ropy i gazu obniżyły się w styczniu do poziomu z ostatniego przedwojennego miesiąca, stycznia 2022 roku, o 47%, a więc praktycznie dwukrotnie. Według danych rosyjskiego Ministerstwa Finansów baryłka rosyjskiej ropy o nazwie Urals w styczniu tego roku kosztowała średnio 49,5 dolara. I to właśnie cena tego gatunku ropy jest wykorzystywana dla wyliczania podatku od wydobycia kopalin oraz cła wywozowego. A ten gatunek ropy w ciągu roku stał się 1,7 raza tańszy.
To jest dokładnie ten efekt, który próbowały osiągnąć państwa rozwinięte, kiedy wprowadzały europejskie embargo. Możliwości rosyjskiego rządu do finansowania wojny zmniejszyły się. Na dodatek w tym zmniejszeniu nie ma jeszcze efektu pochodzącego od wprowadzonego 5 lutego limitu cen na rosyjską ropę i gaz. Na przekór oczekiwaniom rosyjskich propagandystów i wszelkiej maści analityków, na czele z byłym prezydentem i premierem rządu, a obecnie zastępcą przewodniczącego Rady Bezpieczeństwa, Dmitrijem Miedwiediewem, którzy wieszczyli Europie energetyczną apokalipsę po wprowadzeniu limitu cen, wygrażając wzrostem cen ropy do 300-400 dolarów za baryłkę. Jednakże apokalipsa nie nastąpiła. Na odwrót, ceny, czy to na ropę, gaz, czy olej napędowy, stabilizowały się na całkiem komfortowym dla europejskiej gospodarki poziomie. Nagrodę główną zgarnęły Indie, które skokowo zwiększyły import rosyjskiej ropy, mającej bezprecedensowe, jak na czasy przedwojenne, zniżki. Po czym równie nagle zwiększyli eksport produktów ropopochodnych do Europy. Ani rosyjskiemu Ministerstwu Finansów, ani Władimirowi Putinowi obecna sytuacja ze zrozumiałych powodów nie pasuje. U urzędników państwowych pojawiło się poważne podejrzenie, że producenci ropy wodzą państwo za nos i napełniają budżet federalny nie tak dobrze, jak mogliby. Sęk w tym, że przed wojną, a w szczególności przed wyjściem w życie europejskiego embargo na zakup ropy, państwa Unii Europejskiej były głównymi odbiorcami rosyjskiej ropy. Osławiona cena Urals, która ma krytyczne znaczenie dla rosyjskiego skarbu państwa, obejmowała dostawę do europejskich portów. W ostatnich miesiącach, przynajmniej oficjalnie, Urals nie jest dostarczany do Europy, a cena zaczęła być określana w rosyjskich portach. Szef Rosniefti, Igor Sieczin, z typowym dla siebie filozoficznym podejściem do spraw skomentował sytuację w następujący sposób. Jeśli na rynek Europy nie będzie docierać rosyjska ropa, to nie ma ceny referencyjnej dla rosyjskiej ropy, która nie dociera. Po czym wspomniał, że w gruncie rzeczy w księdze Koheleta już dawno napisali, że krzywe nie może zrobić się proste, a jeśli czegoś nie ma, nie wolno tego liczyć. Ale niestety kupujący z Chin albo Indii nie rwą się informować, jakie są ich ceny kontraktowe. Nie mówiąc już o rosyjskich sprzedawcach. Dlatego też pod koniec stycznia Putin kazał rządowi od 1 marca wymyślić nowy schemat monitorowania cen rosyjskiej ropy, żeby, cytuję, sprowadzić do minimum negatywny wpływ na dochody budżetu federalnego. Według informacji gazety Kommersant, jako główną możliwość rozpatruje się pełny zakaz wykorzystywania ceny rynkowej Urals i przejście na rozliczenie podatków ze sprzedaży ropy w oparciu o cenę Brent, biorąc poprawkę na zniżki i koszt frachtu, gdzie tak wielkość zniżki, jak i koszt frachtu będzie określać państwo poprzez dyrektywy.
Takie podejście do tematu nie może nie spodobać się Ministerstwu Finansów, ponieważ będzie mogło w każdej chwili zedrzeć zbędny dziesiątek albo 2 miliardów rubli z producentów ropy, jeśli wyczerpią się inne możliwości domknięcia budżetu. Natomiast dla producentów ropy taka nowelizacja nie jest jakaś przyjemna. Już w grudniu ceny na rosyjską ropę zaczęły zbliżać się do poziomu kosztów wydobycia w szeregu złóż. Jeśli wzrośnie brzemię podatkowe, trzeba będzie znacząco redukować wydobycie. Można, oczywiście, założyć, że rynek światowy zareaguje na taką sytuację wzrostem cen. Wtedy Ministerstwo Finansów i producenci ropy nic nie stracą. Spadek produkcji zrekompensuje wysoka cena. Tyle, że obniżenie wydobycia i eksportu wcale nie gwarantuje wzrostu cen. Może powtórzyć się historia z gazem. Gazprom w zeszłym roku praktycznie stracił swój udział na rynku europejskim. Na dodatek, w opinii większości analityków, stracił bezpowrotnie. Nawet jeśli przestanie istnieć tak zwany czynnik polityczny, przywrócenie udziałów zajętych przez inne państwa bez wojny cenowej i długotrwałego dumpingu będzie niemożliwym. A więc dążenie państwa do podzielenia się z producentami ropy finansowym brzemieniem wojny i sankcji najprawdopodobniej wyleje się w próbę podziału tego, czego nie ma. Koniec. Jak widać, wszystko idzie według planu. Z jednej strony sankcje rzeczywiście działają i mają sens, z drugiej działają znacznie szybciej niż ma to z reguły miejsce. Podstawowa zasada mówi, że sankcje mają efekt kumulatywny i działają długoterminowo. W przypadku ropy i gazu sankcje działają znacznie szybciej i bardziej niszczycielsko, co prawdopodobnie wynika w dużej mierze z faktu, że bezpośrednio albo pośrednio rosyjska gospodarka jest w 60-70% zależna od wydobycia, sprzedaży i przetwórstwa ropy i gazu. No dobrze, czyli brakuje pieniędzy i Rosja przepala rezerwy. Ale czy ma jeszcze jakieś inne możliwości? Wszak państwo jest teoretycznie bogate. Popatrzcie, ile to ma oligarchów. I o tym właśnie teraz posłuchamy. 15 lutego 2023. Tytuł: Spóźniona apropriacja finansowa. Gdzie szukać miliardów dla rosyjskiego budżetu? Podtytuł: Z powodu wojny władze wydają wielokrotnie więcej pieniędzy niż zabierają do skarbu państwa. Ahem. W styczniu państwo rosyjskie wydało 2,5 raza więcej niż otrzymało w charakterze podatków i opłat skarbowych. Roczny limit deficytu budżetowego został wyczerpany o ponad połowę i wyniósł prawie 1,8 bilionów rubli, 22,5 miliarda euro.
Nie ma żadnego sensownego planu albo wytłumaczenia, jak rząd planuje załatać tę dziurę. Ani premier Michał Miszustin, ani minister finansów Anton Siluanow nie byli w stanie odpowiedzieć na to pytanie. A wyjaśnić, skąd wzięły się te wydatki, których nie da się pokryć dochodami, najwidoczniej uznali za coś, co uwłacza ich godności. Równolegle wyjaśniło się, że pierwszy wicepremier Andrzej Bielousow od grudnia prowadzi negocjacje z przedstawicielami dużego biznesu na temat tego, żeby oni zrzucili się i pomogli Skarbowi Państwa poradzić sobie z ekstremalnie rozrośniętymi wydatkami. Rola Bielousowa w rządzie najwidoczniej zaczyna się rozjaśniać. To właśnie on pod koniec maja 2021 roku publicznie obwinił metalurgów, że ci wykiwali państwo na 100 miliardów rubli i zażądał zwrotu pieniędzy do budżetu. Gdzie na dodatek zaproponował im samym wymyśleć, jaki podatek trzeba podnieść i o ile, żeby otrzymać wymaganą sumę. Metalurdzy wtedy oczywiście powiedzieli wszystko, co o tym pomyśle sądzą. Ale wymaganą sumę zebrali i dodatkowy sposób na opodatkowanie samych siebie wymyślili. A Bielousow udowodnił swoją efektywność i nie spoczął na laurach. Teraz wymagana kwota jest dwukrotnie wyższa niż w 2021 roku. Państwo jest gotowe ograniczyć się skromnymi 200 miliardami rubli, 2,5 miliarda euro, co jest skromną liczbą w porównaniu do ziejącej pustki w państwowych finansach. Te tylko za jeden miesiąc wyniosły 1 bilion 776 miliardów rubli, 22,1 miliarda euro. A ponieważ Ministerstwo Finansów nie jest w stanie przedstawić jakiegokolwiek sensownego planu na załatwienie dziury budżetowej, Bielousow jest zmuszony wyjść na scenę ze swoim popisowym numerem pod tytułem Oligarchowie nam pomogą. Ministerstwo Finansów już włączyło się do dyskusji. Przedstawiciel ministerstwa zadeklarował, że trzeba opierać się nie na rezultaty pierwszego półrocza zeszłego roku, a kopać głębiej i zobaczyć, u kogo była niezła sytuacja w przeciągu dwóch ostatnich lat. Duże biznesy, jak na razie, opierają się i nie chcą płacić. Szef tak zwanego Związku Zawodowego Oligarchów, jak nazywają Rosyjski Związek Przemysłowców i Przedsiębiorców, Aleksander Szochin, nazwał pomysł dobrowolnego samoopodatkowania nie do zrealizowania. W charakterze alternatywy oligarchowie proponują zwiększyć podatek dochodowy albo umówić się i wykupić od państwa oprocentowane obligacje federalne. Nie jest to pozbawione logiki. Jeśli mamy dochód, płacimy. Nie mamy, odpoczywamy. A jeśli państwo chce od nas to, co zarobiliśmy w poprzednim roku albo jeszcze wcześniej, niech chociaż zachowa jakieś pozory przyzwoitości i pożyczy od nas te pieniądze.
Ale rządowe papiery wartościowe i tak będą musieli kupić. W tej kwestii nie ma nawet dyskusji. Trzeba będzie również wysupłać dodatkowe pieniądze. Obecnie nie są czasy, kiedy można bagatelizować dobrowolno-obowiązkowe daniny. Pytanie polega tylko na tym, czy obecnie mają te pieniądze. Od wystrzelenia cen na surowce w pierwszym półroczu 2022 najwięcej wygrał Gazprom, ale jego już w zeszłym roku wydojono praktycznie do sucha. Na dodatek bez żadnych wstępnych negocjacji. Nawet odrobinę przesadzono i w styczniu tego roku trzeba było zwracać część przedpłaconych podatków monopolowi, żeby ten mógł chociaż jakoś funkcjonować. Od producentów ropy budżet również wyciągnął swoje. Taka jest charakterystyka opodatkowania przemysłu naftowego, że praktycznie całość ponadnormatywnych zysków otrzymuje państwo. Natomiast dla całej reszty sukcesy pierwszego półrocza zostały zniwelowane przez straty drugiego. W rezultacie roczne wyniki finansowe okazały się gorsze niż w 2021 roku. Zysk pierwszego półrocza już już rozpłynął się w inwestycjach, spłatach długów, dywidendach dla akcjonariuszy i innych wydatkach. Na dodatek część pieniędzy już od dawna wyjechała z państwa. W piątek 10 lutego Bank Rosji utrzymał stopy procentowe na poprzednim poziomie 7,5%. Jednocześnie aktualizując uśrednioną roczną prognozę i ocenę głównych wskaźników makroekonomicznych związanych z 2022. Odpływ kapitału z państwa wyniósł rekordowe 217 miliardów dolarów. Trzykrotnie przewyższa to odpływ z 2021 roku, 72 miliardy, i ponad czterokrotnie wynik z 2020, 50 miliardów. Nawet w porównaniu do poprzedniego rekordu, który był odnotowany w 2014 roku, po aneksji Krymu i pierwszej porcji sankcji międzynarodowych, liczba wzrosła o 67 miliardów dolarów. Charakterystycznym jest, że wynik 2022 roku był osiągnięty w realiach nie tylko surowych sankcji międzynarodowych, które między innymi wpłynęły również na możliwości wyprowadzenia pieniędzy z Rosji, ale również bezprecedensowych ograniczeń samego Banku Rosji. Ostatnie były nakierowane nie tylko na to, żeby zatrzymać wyprowadzanie, jak i fizyczne wywożenie z państwa waluty międzynarodowej, ale również na to, żeby zrobić jej przechowywanie w rosyjskich bankach skrajnie kosztownym. A więc jeśli wcześniej pod odpływ kapitału trafiała nawet prosta operacja wymiany walut, kupiłeś za część płacy dolary albo euro poprzez aplikację mobilną Sberu albo WTB, zostawiając walutę w tymże banku, oto i był odpływ waluty. To teraz, w większości, mowa o pieniądzach, które fizycznie porzuciły państwo.
Jednym z legalnych sposobów jest otwarcie rachunku w jednym z tak zwanych przyjaznych państw i przerzucić do niego dowolne pieniądze, chociażby ruble, a potem przekonwertować je na lokalną walutę według kursu banku. Dynamika operacji o takim charakterze w ostatnim roku jest bardzo wymowna. 13 lutego Bank Rosji opublikował dane za 2022. Świadczą one o tym, że od początku wojny Rosjanie wywieźli na rachunki zagranicznych banków 4 biliony rubli, 50 miliardów euro. I mowa wyłącznie o osobach fizycznych. Część pieniędzy porzuciło Rosję po prostu w gotówce. W jednym z wywiadów już w 2023 roku szef drugiego największego rosyjskiego banku państwowego, WTB, Andrzej Kostin, opowiedział, że w ciągu pierwszych 2 tygodni po rozpoczęciu wojny klienci banku wypłacili z rachunków gotówkę na kwotę 26 miliardów dolarów. Można z pewnością stwierdzić, że w Sberbanku, Alfa Banku czy Tinkoff Banku liczby są podobne. Te pieniądze i tak nie wróciły do banków, przynajmniej rosyjskich. To tylko z punktu widzenia przeciętnego człowieka miliarderów można doić do czasu, aż przestaną być miliarderami. Ale w rzeczywistości ocena ich majątku to nie ilość pieniędzy pod poduszką czy w banku, a ocena ich udziałów w biznesie. Na dodatek ocena rynkowa, której podłożem są ceny akcji znajdujących się na giełdzie. Pojawienie się na scenie Andrieja Bielousowa z kolejnym kreatywnym pomysłem w żadnym razie nie wpływa pozytywnie na wzrost ceny akcji. Raczej na odwrót. Kupować akcje przedsiębiorstw, które już za chwilę mogą trafić pod kolejną falę finansowej apropriacji? Nie ma głupich. Jeśli spadek będzie poważny, zaczną pojawiać się problemy u tych, kto zastawiając akcje, również duże pakiety, brał kredyty. Banki będą domagać się pieniędzy, a więc tak zwani oligarchowie bardzo szybko mogą zostać tylko z tym, co udało im się schować, a także z długami, których nie ma czym spłacać. Sprzedać nawet dobrze prosperujący biznes, nad którym będzie wisieć zagrożenie wizyty komisarza Bielousowa, będzie bardzo problematyczne. Szczególnie w dzisiejszej Rosji, gdzie duży biznes, w gruncie rzeczy, jest równoznaczny udziałowi w wojskowych awanturach Putina. Koniec. Parę miesięcy po rozpoczęciu wojny usłyszałam taką ciekawą frazę, że Rosja nie ma oligarchów, a jedynie ludzi, którym władza czasowo dowierzyła podtrzymanie dużych rosyjskich konglomeratów i monopoli i którzy są zamożni, dopóki mogą zarządzać tymi korporacjami. Jak widzimy, sytuacja zaczyna być interesująca. Państwu coraz bardziej nie styka budżet i coraz bardziej desperacko zaczynają szukać pieniędzy.
Ciekawe, czy mają z tyłu głowy chruszczowskie doświadczenia z denominacją, w czasie której po prostu poucinano rublom zero i celowo nie doszacowano walutę ponad 2 razy w stosunku do złota. Na niekorzyść obywateli, rzecz jasna. Pożyjemy? Zobaczymy. Warto dodać, że wspomniany Rosyjski Narodowy Fundusz Majątkowy również nie jest z gumy. Na 1 stycznia wynosił 148 miliardów dolarów, a w czerwcu 2021 miał wartość 186 miliardów dolarów. Więc, mając z tyłu głowy styczniową dziurę budżetową, wynoszącą 22 miliardy euro, czyli 23,5 miliarda dolarów, można dość łatwo policzyć, na ile miesięcy starczy tych rezerw. Gdzie dodatkowo przypominam, że limit cenowy na ropę wszedł dopiero w lutym. Zobaczymy, jak i czy Rosja z tego wybrnie. Na tym zakończymy. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Mam nadzieję, że się podobało. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.